Liczba przestępstw w Polsce i na świecie regularnie rośnie. Na kanale Kryminalne Newsy znajdziecie informacje o najświeższych wydarzeniach kryminalnych z kraju i ze świata.
Szukamy świadków nielegalnego pokazu fajerwerków w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Tatrzański Park Narodowy zwraca się do społeczności o pomoc w identyfikacji osób, które zorganizowały nielegalny pokaz fajerwerków w Dolinie Pięciu Stawów Polskich. Incydent miał miejsce w lokalizacji, gdzie nie ma wyznaczonego szlaku turystycznego. Moment odpalania fajerwerków został udokumentowany przez jednego z turystów i opublikowany przez serwis Tatromaniak. Andrzej Krzeptowski-Sabała, komendant Straży T P N, podkreśla, że takie zachowanie jest niedopuszczalne i zapowiada podjęcie działań w celu ukarania osób odpowiedzialnych. Mandat karny do pięciuset złotych oraz możliwość skierowania sprawy do sądu o złamanie zapisów ustawy o ochronie przyrody są przewidziane dla sprawców. T P N apeluje o pomoc świadków, którzy mogą udzielić informacji na temat tego incydentu. Osoby posiadające informacje są proszone o kontakt. Używanie środków pirotechnicznych na terenie Parku Narodowego jest całkowicie zakazane ze względu na wpływ na zwierzęta. Dyrektor T P N Szymon Ziobrowski podkreśla, że huk fajerwerków może wywoływać panikę u zwierząt, co z kolei stanowi zagrożenie dla ich życia i zdrowia. Na razie nie wiadomo, czy osoby odpowiedzialne nocowały w schronisku w dolinie. Strzelanina na domówce pod Krakowem. Mężczyzna zaatakował z zazdrości. Wstrząsające wydarzenia miały miejsce podczas domówki w gminie Wieliczka pod Krakowem. Zamaskowany mężczyzna zaatakował organizatora imprezy, wcelowując w niego broń z zazdrości o jedną z uczestniczek. Noc z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego grudnia zamieniła się w koszmar dla uczestników imprezy domowej, która odbywała się w jednej z posesji w gminie Wieliczka. Około godziny trzeciej nad ranem, gdy goście opuszczali zabawę, pojawił się zamaskowany napastnik, który wycelował broń w dwudziestotrzyletniego organizatora. W wyniku ataku dwudziestotrzylatek został ranny w kończyny oraz tułów. Policja, po otrzymaniu zgłoszenia o rannym mężczyźnie, szybko zareagowała i jeszcze tego samego dnia zatrzymała sprawcę. Okazało się, że motywem brutalnej strzelaniny był akt zazdrości.
Sprawca, dwudziestotrzyletni mieszkaniec powiatu wielickiego, usłyszał zarzut narażenia drugiej osoby na niebezpieczeństwo. Za to przestępstwo grozi mu kara do trzech lat pozbawienia wolności. Poszkodowany trafił do szpitala w Krakowie z obrażeniami ciała. Policja informuje, że użyta broń to prawdopodobnie wiatrówka, która strzela metalowymi kulami za pomocą sprężonego powietrza. Kradzież rozbójnicza w Krakowie. Policjant po służbie powstrzymał agresywnego rabusia. Wstrząsające wydarzenia miały miejsce kilka dni temu w jednym z krakowskich dyskontów, gdy agresywny mężczyzna dokonał kradzieży rozbójniczej. Na szczęście dzięki reakcji policjanta po służbie udało się obezwładnić rabusia. trzydziestego grudnia policja otrzymała zgłoszenie o kradzieży rozbójniczej w jednym z dyskontów w rejonie Wzgórz Krzesławickich. Na miejscu zdarzenia pojawił się nie tylko patrol policyjny, ale także młodszy aspirant Rafał Raźniak, który w tym dniu miał wolne. Przestępca, chcąc uciec z łupem, wypchnął ekspedientkę sklepu. Ta wywróciła się na ziemię, na szczęście policjant po służbie natychmiast zareagował na wołanie o pomoc i ruszył w pościg za rabusiem. Dogonił go, obezwładnił, a następnie poinformował, że jest funkcjonariuszem. Po zaprowadzeniu rabusia do pomieszczenia socjalnego sklepu wezwał wsparcie od innych mundurowych. Przestępca, trzydziestodziewięcioletni mężczyzna, został przekazany patrolowi, który zabrał go do policyjnej jednostki celem dalszych czynności. Wartość skradzionego towaru wynosiła ponad tysiąc dwieście złotych. Rabusiowi przedstawiono zarzut kradzieży rozbójniczej, za co grozi mu kara od roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Ze względu na warunki recydywy, kara ta może być jeszcze surowsza. Działania policjanta po służbie zostały docenione za szybką i zdecydowaną interwencję, która uchroniła ekspedientkę przed dalszym niebezpieczeństwem. Atak nożownika w Częstochowie. Dwóch rannych, napastnik obezwładniony. W dramatycznym zdarzeniu w zakładach mięsnych w Częstochowie doszło do ataku nożownika, który ranił dwie osoby. Napastnik został ostatecznie obezwładniony przez policję. Atak nożownika miał miejsce w środę w zakładach mięsnych w Częstochowie. Sprawcą był agresywny pracownik zakładu. Kiedy policjanci dotarli na miejsce, napastnik skierował się w ich kierunku. W obliczu zagrożenia jeden z funkcjonariuszy użył broni służbowej, raniąc nożownika w nogę. W wyniku ataku dwie osoby zostały ranne. Zastępca oficera prasowego Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie, sierżant sztabowy Marcin Knysak, poinformował w rozmowie, że napastnik nie reagował na polecenia policjantów i został obezwładniony przy użyciu broni służbowej.
Zarówno ofiary ataku, jak i napastnik znajdują się obecnie w szpitalu. Sprawą zajmuje się policja, a szczegółowe badania i dochodzenie pomogą wyjaśnić motywy ataku oraz okoliczności z nim związane. Pijany i pod wpływem substancji psychoaktywnych kurier na skuterze. Nielegalne dostawy na ulicach Warszawy. W nietypowej sytuacji strażnicy miejscy na Woli zatrzymali pijanego i naćpanego kuriera, który nie tylko dostarczał jedzenie, ale także przewoził nielegalne substancje. O północy z drugiego na trzeciego stycznia strażnicy miejscy zauważyli kierowcę skutera poruszającego się pod prąd ulicą Okopową na Wolę. Nietypowe zachowanie mężczyzny wzbudziło podejrzenia funkcjonariuszy, którzy postanowili podjąć natychmiastową interwencję. Zatrzymali do kontroli dwudziestosześcioletniego dostawcę jedzenia. Badanie wykazało, że mężczyzna miał zero przecinek siedem promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Co więcej, podczas przeszukania kurierowskiego plecaka strażnicy odkryli foliową torebkę z zielono-brunatnym suszem roślinnym oraz drobną monetą. Mężczyzna przyznał, że jest to marihuana. Dodatkowo test narkotykowy przeprowadzony przez wezwanych na miejsce policjantów ujawnił, że kurier zażywał także opiaty i amfetaminę. Po przeprowadzeniu specjalistycznych badań w szpitalu spowolniony dostawca został zatrzymany. Oprócz odpowiadania za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości, dwudziestosześciolatkowi postawiono zarzuty związane z posiadaniem nielegalnych substancji. Sprawa trafi teraz do sądu, a mężczyźnie grozi odpowiedzialność karna za przewinienia związane z alkoholem i narkotykami.